Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do recenzji MacBooka Pro czternastocalowego z M jeden Max. On leży tutaj sobie, ja pracuję obecnie na monitorze. O monitorze zrobię osobny odcinek, to jest MateView od Huawei'a, do testu wypożyczony. Sprawdzę, czy to jest monitor, który chciałbym mieć na co dzień, na pewno sobie o tym jeszcze porozmawiamy. Nie zmieści się to w tej recenzji. Natomiast w tym roku Apple zrobiło nam trochę pod górkę, w sensie mamy czternastocalowego MacBooka Pro, szesnastocalowego i milion konfiguracji, jeżeli chodzi o procesory, pamięć wewnętrzną, pamięć RAM, mm, która jest oczywiście współdzielona razem z graficzną. O zasilanie, tego jest rzeczywiście bardzo, bardzo dużo i o tym sobie o wszystkim powiemy. Natomiast odpowiemy sobie również na dwa pytania. Pierwsze, jak on wypada w porównaniu do mojego dwudziestosiedmiocalowego iMac'a. On był wtedy wymaksowany z dwa tysiące siedemnastego roku, czyli ponad czteroletni już sprzęt. Troszkę czasu minęło. I druga kwestia, do zeszłorocznego z kawałkiem Apple właśnie MacBooka Pro z touchbarem na M jeden, tego podstawowego z ośmioma gigabajtami pamięci RAM. Ale zacznijmy sobie od tego naszego MacBooka Pro czternastocalowego. Sprzęt jest rzeczywiście zdecydowanie grubszy, cięższy od poprzedników, wygląda inaczej. W sensie pomijam kwestię, czy rzeczywiście użytkownicy Pro, czyli ci tacy, którzy chcieli mieć sprzęt bardziej profesjonalny, rzeczywiście chcieli urządzeń, które są bardziej prostokątne i bardziej takie grube niż tego designu, który dobrze znamy, był taki łódkowy, ale bardzo fajny, bardzo cienki i tak dalej. Czy jednak tamto rozwiązanie było lepsze? Dla mnie jedno i drugie jest nadal ok. Natomiast zaznaczam w tym miejscu od razu tak, jeżeli ktoś ma MacBooka Pro albo Aira jakiegokolwiek na Intelu i chce zrobić upgrade taki, żeby mieć po prostu nowy sprzęt, żeby działał fajnie i tak dalej, ale nie ma żadnej takiej pracy kreatywnej, że renderuje codziennie cztery K, że montuje jakieś zdjęcia w Photoshopie w ogromnej rozdzielczości w rawach, czy robi coś skomplikowanego, jeżeli chodzi o muzykę, w zupełności M jeden wystarczy. W sensie podstawowa wersja będzie spisywała się świetnie, nawet jeżeli okazjonalnie będziemy sięgać po coś bardziej właśnie takiego obciążającego. Ten sprzęt jest naprawdę wystarczająco wydajny, on jest wydajniejszy od mojego iMac'a dwudziestoośmiocalowego, robiłem oczywiście o tym test, więc uważam, że to są świetne sprzęty i niekoniecznie musimy się pakować w te najnowsze MacBooki Pro czternasto i szesnastocalowe. Ten trzynaście trzy jest w zupełności wystarczający, myślę, że dla dziewięćdziesięciu procent osób. Natomiast jeżeli chodzi o te nowe MacBooki, no to różnica jest oczywiście taka, że są trochę innego wymiaru, są grubsze, cięższe, mają większe baterie, mają więcej portów, no bo wreszcie mamy trzy U S B C i tutaj ważne jest to, że każdy jest osobnym kontrolerem, więc można normalnie sobie trzy dongle do tego podpiąć. Do każdego z tych dongli można podpiąć sobie jeszcze monitor, więc to jest rzeczywiście świetna sprawa. Jest H D M I, co prawda dwa zero, więc tylko cztery K sześćdziesiąt herców, więc nie można tutaj na przykład wyższego odświeżania czy wyższej rozdzielczości, ale myślę, że dla większości osób i tak to będzie w zupełności wystarczające.
Kolejna rzecz jest taka, że mamy wejście na kartę S D, to jest U H S dwa, więc nie najnowsza, ale i tak dużo szybsza niż to, co ja miałem do tej pory w jakimkolwiek innym sprzęcie, więc tutaj progres również widzę. No i tak na dobrą sprawę i zostaje nam MagSafe. MagSafe, które jest ładowaniem bardzo, bardzo fajnym, w sensie ładowanie w, w ten sposób, że podłączamy sobie, czy właściwie prawie sama nam się podłącza ta wtyczka magnetycznie i rzeczywiście pociągając ją, ją tak, no jakby prostopadle do urządzenia, no nie jesteśmy w stanie jej wyciągnąć, więc ona na pewno sama nie odpadnie. Wystarczy ją delikatnie podważyć i ona wtedy praktycznie sama odskakuje. Myślę, że to jest fajne rozwiązanie, bardzo wygodne, w razie czego też bezpieczne, no bo zawsze ten kabel jak się pociągnie, to on się gdzieś zgina i wtedy w razie czego to nasze urządzenie nam nie poleci, ale z tego co widziałem również w innych testach, to jest ono dużo mocniejsze od tego MagSafe, które było kiedyś. Czyli szansa jednak, że upadnie na ten sprzęt, że gdzieś tam się za ten kabel pociągnie, jest jednak mimo wszystko troszkę większa. No i y, zmianą jest oczywiście również y, zestaw głośników. Teraz są, jest sześć głośników. Oczywiście y, wersja szesnastocalowa dużo lepiej gra. Ja nie słyszałem jej, natomiast y, przejrzałem wiele różnych testów y, i ona rzeczywiście radzi sobie pod tym względem znacznie lepiej. Co nie zmienia faktu, że czternastka i tak lepiej gra niż jakikolwiek wcześniejszy MacBook, pom-, pom-, jakby pomijając szesnastocalowe i wszystkie właściwie inne sprzęty na Windowsie, więc i tak jest to bardzo wysoki poziom, chociaż ja nie uważam, żeby on był aż tak głośny. Liczyłem, że będzie troszkę głośniejszy, pod tym względem się zawiodłem, natomiast jakość dźwięku jest rzeczywiście fenomenalna i tutaj rzeczywiście nie idzie się do niczego przyczepić. Kolejna rzecz to ekrany Liquid Retina X D R, oczywiście w dwóch rozmiarach. Super, super ostre, jakość jest absolutnie fantastyczna. Dużo osób oczywiście mówi o tym, że są to ekrany mini L E D, więc widać nadal przy technologii L E D, no jakby nie, że powidoki, tylko to delikatnie jakby nieperfekcyjne wygaszanie po prostu części stref w miejscu, gdzie są po prostu bardzo kontrastowe elementy, czyli mamy białe napisy na czarnym tle. Ja delikatnie to widziałem, powiedzmy w niektórych filmach, natomiast i tak jest to dużo, w dużo mniejszym stopniu niż po prostu poprzednie wszystkie ekrany Retina, które były po prostu ekranami L C D i po prostu nie było tam prawdziwej czerni, tylko była ona taka delikatnie szara. Więc jest to trochę moim zdaniem problem taki wydumany, na siłę, specjalnie bym się na tym nie, nie rozwodził. To rzeczywiście nie jest problem. Zauważalny jest rzeczywiście tylko w tych konkretnych warunkach, kiedy jest bardzo ciemno, wszystko jest mocno przyciemnione, są ciemne sceny i dodatkowo są bardzo jasne, białe napisy. Natomiast i tak ogólnie czerń robi dużo lepszą robotę niż w jakimkolwiek innym do tej pory MacBooku. Więc jest to świetny ekran, natomiast czy najlepszy powiedzmy na rynku? Pewno nie. Mamy ekrany OLEDowe u wielu producentów, u Asusa już od wielu, wielu lat chociażby i myślę, że jednak jakby matryca organiczna pod tym względem jest dużo lepsza, chociaż osiąga, osiąga na pewno też niższe wartości H D R-u. Tutaj jednak będzie to wyglądało nieco lepiej. Ramki są mniejsze, pomniejszone względem poprzednich lat, więc również to jest fajne. Szkoda, że ta dolna bródka jakby nadal występuje. No i mamy notcha. Notcha, który jak są ciemne tapety, jest praktycznie niewidoczny i właściwie jedyny scenariusz, kiedy możemy go zauważyć, czy właściwie dwa, to jest pierwszy taki, kiedy mamy jasną tapetę i wszystko jest jasne, jeżeli chodzi o górne ten menu. Wtedy jest to bardzo widoczne. I drugi element jest taki, kiedy mamy po prostu na tym naszym pasku góry bardzo dużo różnych dodatkowych informacji. Ja mam informacje z iStat menu odnośnie temperatur, obciążenia, tak dalej, tak dalej, jeszcze kilka dodatkowych ikonek. I tego jest dużo, natomiast niestety okazuje się, że jakby przestrzeń pod notchem jest taka, że czasami kursor ją przeskakuje, czasami pod nią się chowa, tak samo czasami ikonki się pod nią chowają, czasami da się je rozwinąć, czasami się ich nie da rozwinąć. Jest to mocno niedopracowane jeszcze, natomiast no, na pewno będzie mniej widoczne to na ekranie szesnastocalowym, przez to, że mamy tam więcej miejsca, na czternastce jednak jest bardziej upierdliwe. Zwracam uwagę, że jeżeli po prostu nie mamy dużo rzeczy po prostu na tym naszym pasku, to na pewno nie zrobi to nam jakiegoś większego wrażenia. Kolejna rzecz, no to kamera. Kamera, która jest dużo lepsza względem poprzednich, mikrofony również. Nagrywałem Q and A, podpinam je, ono wydaje mi się, że brzmi naprawdę całkiem nieźle. Jeżeli ktoś chce zobaczyć bez obróbki, jak wygląda audio, to na samym końcu Q and A jest pokazane. Pewną próbkę oczywiście tutaj Wam również wrzucę. No i kwestię ekranu możemy zamknąć tym, że jest to ekran ProMotion, czyli sto dwadzieścia herców, właściwie do stu dwudziestu herców, w zależności od tego, co robimy, więc w normalnym użytkowaniu jest to mniej. Jeżeli oglądamy filmy, to się dopasowuje do częstotliwości, czyli na przykład trzydzieści klatek na sekundę, czy jak mamy sześćdziesięcioklatkowe filmy, to widać, że jest to jednak bardziej płynne na tej matrycy. Dla mnie to nie jest jakaś ogromna różnica, natomiast widać, że po prostu ruszając kursorem jest to takie nieco bardziej płynne. I pytanie, czy bym do tego dopłacił? Powiem szczerze, że raczej nie. W sensie teraz pracuję na zewnętrznym monitorze i przełączam się czasami na ekran wewnętrzny. Widać tą różnicę, natomiast to nie jest coś takiego, że później mi oczy krwawią. Na pewno nie byłaby to funkcja, która determinowałaby wybór tego sprzętu. Natomiast sam panel pod względem jakości, jeżeli nie mamy zewnętrznego monitora, jest to nasz docelowy ekran, jest fantastyczny. I do treści H D R, i do obróbki H D R, do przeglądania zdjęć, jeżeli są w tym formacie, a dużo zdjęć w galerii chociażby, y, robionych iPhone'em wygląda znacznie lepiej też, więc, y, jest na pewno sporo benefitów dla samego ekranu, jakości jego. Natomiast samo sto dwadzieścia herców, jeżeli chodzi o system, czy, czy powiedzmy oglądanie tych filmów, no bo przecież na Macu nie będziemy grać, chociaż podobno można, moim zdaniem jest mimo wszystko troszkę tutaj przereklamowane. No i przechodzimy sobie do klawiatury. Do klawiatury, która jest jakby wielkim skokiem w przeszłość, w sensie klawiatura jest dużo wyższa, większa, nawet od tego, co mieliśmy w M jeden, bardziej taką naturalna, oczywiście nie mechaniczna, ale też inny ma skok, pisze się bardzo wygodnie, jeszcze wygodniej niż na tym MacBooku trzynaście trzy z M jeden, dużo lepiej niż na tych poprzednich, gdzie mieliśmy oczywiście te zupełnie płaskiej klawiatury, ale też nie mogę powiedzieć, żeby to był jakiś taki przeskok, że wow, to jest zupełnie inne doznanie i w ogóle wszystkie poprzednie laptopy są beznadziejne. Jest po prostu dobrą klawiaturą i tyle. Brak touchbara. Brak touchbara, oczywiście przyciski funkcyjne u góry. Ja powiem szczerze, że nie byłem fanem touchbara na początku, natomiast później jak się do tego przyzwyczaiłem i skonfigurowałem go pod siebie, że miałem tam skróty do ikonek szybkich albo treści, które się w odpowiednich aplikacjach wyświetlały cały czas, było to dla mnie wygodne. Teraz jednak mimo wszystko często no, musimy niektóre rzeczy zrobić no, kilkoma krokami więcej, na przykład regulacja podświetlenia klawiatury jest zupełnie w, no, jakby nie przyciskowa, tylko musimy to zrobić z panelu na ekranie, więc nie jest to specjalnie aż tak bardzo wygodne, a klawiatura podświetlana jest w dużym zakresie, więc myślę, że każdy znajdzie tutaj odpowiedni poziom dla siebie. I na końcu oczywiście touchpad, który jest świetny, działa rewelacyjnie, bardzo dobry ma ślizg, świetne gesty i tak dalej, ogromny, więc nawet w tej wersji czternastocalowej tutaj jakichś zastrzeżeń nie mam. Ok, przechodzimy sobie do kwestii jakby stricte wydajności. Muszę powiedzieć, że sprzęt jest absolutnie fantastyczny. To jest po prostu jakieś mistrzostwo świata. Byłem już zachwycony M jeden, natomiast to, co zrobili tutaj, to jest coś niesamowitego. Ja mam konfigurację od komputernika M jeden Max, czyli to jest ta dziesięciordzeniowa i trzydzieści dwa rdzenie graficzne. W zestawie oczywiście jest trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM, bo ona musi być do maksa już przypisana jako trzydzieści dwa, nie można wybrać szesnastki. No i pięćset dwanaście czy tam pięćset gigabajtów, jeżeli chodzi o ten dysk, więc wersja podstawowa. I teraz zwracam uwagę, że po mojej analizie yy, i renderowania, obciążania sprzętu, renderowania zdjęć, renderowania filmów, uważam, że jeżeli ktoś pracuje od wielu lat na dyskach S S D zewnętrznych, tak jak ja, Samsungowe T pięć czy X pięć, no to różnica w czasach renderowania, którą robiłem na moich naprawdę, myślę, dość mocno wymagających materiałach i, i plikach, czyli pięć siedem K i sześć K do cztery K w rawach robione, więc to są naprawdę takie pliki, które potrafią zajmować jeden terabajt, jeżeli chodzi o jedną recenzję. Nie ma różnicy, w sensie to jest dokładnie to samo, czy robimy to na dysku wewnętrznym, który jest oczywiście znacznie szybszy, czy na dysku yy, zewnętrznym, jak na przykład jakiś tam S S D, który podpinamy pod U S B C czy tam Thunderbolta. Więc nie ma znaczenia, jeżeli nie potrzebujemy jakoś dużo miejsca na dane, to brałbym po prostu wersję podstawową i po prostu podpinał dyski, które już mam. Nie będzie miało to różnicy w czasie, jeżeli chodzi o renderowanie, przynajmniej w tych ma- moich materiałach, jak to miało miejsce. Zawsze było gdzieś tam około pięćdziesięciu do siedemdziesięciu megabajtów na sekundę i tak enkodery, dekodery nie są w stanie przetworzyć szybciej tego materiału i zapisać go na dysk z powrotem, czy odczytać, żeby mieć jakby dodatkowe korzyści płynące z tego, że ten dysk jest szybszy. Oczywiście dysk wbudowany jest fajny, szybki, bo szybko wyszukujemy pliki, kopiujemy i tak dalej. Jeżeli komuś zależy na tym, żeby nie kopiować, nie przenosić danych, to większe wersje są jak najbardziej wskazane. Natomiast jeżeli ktoś chce przeoszczędzić i dołożyć do ramu, o którym za chwilę, to myślę, że to będzie zdecydowanie lepsza opcja, żeby po prostu pójść w tą podstawową wersję. Druga rzecz to właśnie pamięć RAM. Przy ośmiogigabajtowym M jeden, przy normalnej pracy nie ma właściwie problemu. Przy montowaniu tych moich plików bardzo ciężkich czasami pojawiała się informacja, że brakuje pamięci już fizycznej i zostanie ona tam zrzucona na dysk, na, na, na dysk po prostu, no bo tak zawsze wygląda, tak działa swap. Więc no generalnie bym powiedział, że ta ósemka się zaczynała troszeczkę dławić. Jeżeli robiłem coś bardziej prostego, czyli mówię proste materiały, w moim przypadku to są Q and A albo technewsy, bo technewsy nie wymagają nagrywania wyższej rozdzielczości. Tam jakby to wielkiej różnicy nie robiło i tak samo jak na wyjazdach gdzieś tam coś renderowałem, to nie miało aż takiego znaczenia, bo tam nie nagrywałem w rawach, bo jednak pliki są za duże. osiem byłoby wystarczające, oczywiście szesnaście to jest wersja bazowa, jeżeli chodzi o procesor M jeden Pro czy M jeden Max. I to szesnaście w dziewięćdziesięciu procentach wszystkim wystarczy. Podejrzewam, że mnie również by wystarczyło. Bardzo często jest tak, że tego ramu zostaje mi osiem, dziewięć, mam właściwie wszystkie najważniejsze aplikacje odpalone, coś tam renderuję, więc zrzuciłoby trochę słabo albo coś wyrzuciło z ramu, ale generalnie byłoby tak na styk i byłoby rzeczywiście dobrze. Przy M jeden Maxie jest wymagane trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM i nie zauważyłem tego, żeby tego ramu mi kiedykolwiek zabrakło. Natomiast polecam oczywiście tutaj playlistę filmów, em, Max Tech, gdzie możecie sobie zobaczyć porównanie szesnaście i trzydzieści dwa. I naprawdę przy setkach, y, otwartych kart w Chromie, w Safari, renderowaniu, edytowaniu zdjęć, eksportowaniu zdjęć, różnica jest praktycznie żadna. Jeżeli y, nie czujecie się pewni w tym, żeby wydawać więcej pieniędzy, to jak najbardziej polecam zostać przy szesnastu gigabajtach pamięci RAM. Ona oczywiście jest współdzielona razem z kartą graficzną, natomiast to w zupełności wystarczy. Więc trzydzieści dwa myślę, że jest już nadprogramowe, może nawet na przyszłość, chociażby, nie wiem, do plików osiem K, a sześćdziesiąt cztery nie wiem po co jest, bo to jest zupełnie inaczej skalowane niż w przypadku takiej tradycyjnej pamięci RAM, która była znacznie wolniejsza, musiała oczywiście się komunikować z procesorem i tak dalej. Tu wszystko jest, powiedzmy, wbudowane bezpośrednio na płycie głównej. No i na końcu wybór procesora. Wybór procesora i wielkość samego urządzenia <clears throat> to są dwie najważniejsze rzeczy, nad którymi musicie się zastanowić. Jeżeli chcecie wyjeżdżać i tak dalej i potrzebujecie wydajnej maszyny, i zależy Wam na wielkości, czyli nie chcecie po prostu szesnastocalowego klocka, bo to jest rzeczywiście spory laptop, na to zwracam uwagę, że on nawet czasami do większych to, plecaków może nie wchodzić, a jak już, to naprawdę jest bardzo, bardzo ciężki z tego, co widziałem. Więc jeżeli potrzebujecie wygody podróżowania, to czternastocalowa wersja będzie lepsza, natomiast nie wybierałbym tej wersji, którą ja mam, czyli trzydziestodwurdzeniowej, jeżeli chodzi o G P U. W związku z tym, że ona się bardziej nagrzewa i niestety Apple ją sztucznie ograniczyło. Z tego co wiadomo, na chwilę obecną, czyli na dwudziestego stycznia, nadal ten problem występuje. A mianowicie trzydziestodwurdzeniowa wersja, jeżeli chodzi o G P U, jest sztucznie ograniczona, jeżeli chodzi o częstotliwość taktowania G P U do tysiąca megaherców. Wersja dwudziestoczterordzeniowa, czyli tańsza, nie ma tego ograniczenia ze względu na termikę i normalnie osiąga tysiąc trzysta megaherców, więc jest po prostu wydajniejsza w codziennym użytkowaniu, jeżeli chodzi o taką pracę kreatywną, renderowanie i tak dalej. Nie ma to znaczenia przy wersji szesnastocalowej, bo tam urządzenie ma dużo większe wentylatory, radiatory i tak dalej i się po prostu aż tak bardzo nie nagrzewa. I nie ma tego sztucznego ograniczenia. Dodatkowo jest high power mode w momencie, kiedy jesteśmy podpięci do zasilania i w tym momencie urządzenie po prostu jeszcze dłużej jest w stanie wytrzymywać takie mocne obciążenie. Więc jeżeli zależy Wam na stricte takiej bardzo wydajnej i ciągłej pracy, czyli przez pół dnia tam renderujecie jakieś sceny, nie wiem, w jakichś programach do blenderach i tak dalej, do grafiki, czy renderujecie jakieś kody, czy renderujecie filmy osiem K albo z Reda, albo cokolwiek innego, wybierałbym na pewno wersję szesnastocalową i wtedy albo dwadzieścia cztery, albo trzydzieści dwa rdzenie G P U. Na pewno nie brałbym wersji czternastocalowej, no bo ona będzie wolniejsza. I tutaj w takiej typowej pracy to jest czasami pięć do siedmiu procent, jeżeli chodzi o renderowanie, czasami piętnaście procent, w zależności od tego, jak mocno obciążamy urządzenie. Jeżeli to jest obróbka osiem K jeszcze z gradingiem, rawy i tak dalej, i tak dalej, gdzie C P U i G P U są na sto procent, no to ta różnica potrafi sięgnąć nawet trzydziestu procent, więc to jest dużo. Za tą samą specyfikację trzydzieści procent dłużej. Jeżeli coś nam się renderuje skomplikowanego dziesięć minut, no to mamy tutaj dodatkowo trzy minuty ekstra dłuższego renderu i to jednak myślę, że jest już zauważalne. Natomiast jeżeli chodzi o moją osobę i moje potrzeby, czyli moje renderowanie, ja w większości przypadków pracuję na ProRes RAWach. One są bardzo wymagające, natomiast wymagające w momencie, kiedy nie mamy tych encoderów. I M jeden Pro, i M jeden Max mają te encodery, jak mówiłem, w Pro po jednej sztuce, w Maxie po dwie. Więc mój system nigdy się nie wymaksuje.
E, przy tym jak skaluję te moje projekty, one osiągają maksymalnie osiemdziesiąt pięć procent G P U, trzydzieści do czterdziestu procent C P U, więc mój komputer praktycznie nigdy się nie nagrzewa na, do maksa. Nawet jak renderuję coś bardzo, bardzo długiego, maksymalnie osiągnęły wentylatory gdzieś tam połowę swojej wydajności, więc sądzę, że tutaj ten spadek wydajności względem szesnastocalowej wersji tej samej w moim przypadku no może sięgać do góra do dziesięciu procent. Dla mnie to nie jest, y, aż tak duży spadek względem tego, że jednak jest to wersja czternastocalowa, którą mogę spokojnie wszędzie zabrać. Z szesnastocalową przyznam szczerze, żebym się bał jeździć. Natomiast zaraz sobie do tego przejdziemy, czy faktycznie to urządzenie sobie zostawiam i dlaczego właściwie taka konfiguracja. Bo podsumowując, ogólnie MacBooki Pro uważam, że są fantastycznymi urządzeniami. W sensie ta architektura jest, y, tak świetnie zoptymalizowana, jeżeli chodzi o RAM, o szybkość dysków, o przetwarzanie tego, co robimy z kamera, na kamerach, na zdjęciach, na zdjęciach z telefonów. Naprawdę działa to rewelacyjnie i w takim normalnym użytkowaniu, kiedy mam naprawdę ekran ponad cztery K podpięty, w ogóle te wentylatory, wentylatory się nie włączają. Tylko jak renderuję, maksymalnie do połowy się rozkręcają i zaraz się to wyłącza, bo materiał zdąży się wyrenderować, a system nie zdąży się aż tak mocno rozgrzać. Więc wyniki u mnie są takie, że dwunastominutowa recenzja, czy tam ponad dwanaście minut, recenzja, czy tam pierwsze wrażenia właśnie miksu i zdjęć, i to pięć siedem, i sześć K, i ze zwykłej Sony teraz jak nagrywam. Połączone to wszystko wyrenderowane. Taki dwunastominutowy materiał renderuje się bez background renderingu, renderuje się, nie wiem, siedem minut z kawałkiem, coś takiego. To jest bardzo szybko, no prawie dwa razy szybciej niż faktyczna długość filmu, więc dla mnie to jest świetny wynik. Jaka była różnica, jeżeli chodzi o iMac'a? No, trwało to mniej więcej dwadzieścia pięć minut, coś takiego. Robiłem background renderingi same, po prostu puszczałem oraz samo eksportowanie filmów, bo są dwie różne rzeczy. W przypadku właśnie iMac'a i no, tego MacBooka Pro czternastocalowego, te wyniki możecie teraz zobaczyć na ekranie. To jest ponad trzy razy szybciej, więc ponad trzy razy szybszy jest właśnie MacBook Pro czternaście od mojego iMac'a, więc ta przepaść takiego codziennego korzystania jest ogromna. I tak jak mówiłem, nawet M jeden z ośmioma gigabajtami pamięci RAM, ona radziła sobie ciut lepiej, tak dziesięć do piętnastu procent, czasami dwadzieścia procent lepiej niż mój iMac. Więc i tak gdzieś koło dwóch i pół raza wolniejsza jest podstawowa M jeden. Natomiast tak jak mówiłem, jeżeli ktoś nie potrzebuje, nie robi na co dzień takiego renderowania, takich obciążających rzeczy, ta M jeden w zupełności wystarczy. Natomiast jeżeli liczymy na pracę kreatywną i jakby na, na tym zarabiamy i musimy kupić coś wydajnego, to to będzie ta czternastka, to jest świetna maszyna, czy jeżeli coś bardziej stacjonarnego, to myślę, że szesnastka tym bardziej. Bo i głośniki, i ekran, i ilość portów, klawiatura, wszystko właściwie zostało poprawionych. Nie ma tu jakichś takich rzeczy, które byłyby rzeczywiście jakoś bardzo złe czy zepsute moim zdaniem. I rzeczywiście urządzenie nadaje się i do słuchania muzyki, i do oglądania filmów, do pracowania na kontencie H D R. To są naprawdę fantastyczne maszyny i w większości przypadków robią to właściwie w totalnej ciszy. Zwrócę uwagę, że ja nie wybieram szesnastocalowego MacBooka Pro z dwóch, właściwie trzech powodów. Po pierwsze, MacBook Pro szesnastocalowy byłby wydajniejszy od tej czternastki, którą no, planuję sobie ewentualnie kupić. Byłby wydajniejszy, chodziłby ciszej i dodatkowo, no, w razie czego miałbym większy ekran, lepsze głośniki i lepszą baterię. Bo to też trzeba powiedzieć, że bateria w szesnastocalówce jest lepsza od tej czternastce. I w ogóle w czternastce w tej konfiguracji trzydziestodwurdzeniowego G P U jest najgorsza, więc polecam sobie wziąć albo dwadzieścia cztery, albo M jeden Pro z szesnastoma i wtedy bateria będzie dużo, dużo lepsza. Natomiast dlaczego myślę o zostawieniu tej wersji? Dlatego, że docelowo nie wiadomo, co pojawi się za rok, jeżeli mamy już taki postęp i rzeczywiście tak to wygląda w chwili obecnej. Docelowo chcę sobie tą czternastkę zostawić, bo ona jest w zupełności wystarczająca dla mnie wydajnościowo do tego, żeby ewentualnie później ją zabierać na targi, konferencje i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ewentualnie później będę myślał o tym, co zrobić dalej, czy może jednak Mac Mini wyjdzie w wersji jakiejś Pro albo w jakiejś udoskonalonej, czy może w przyszłym roku pojawi się coś jeszcze mocniejszego. Zobaczymy. Myślę, że ta czternastka w zupełności mi wystarczy, a dodatkowo jest bardzo przenośna i pomimo tego, że wiem, że tracę powiedzmy te dziesięć do piętnastu procent wydajności na tym obniżonym taktowaniu, na tej temperaturze, która no w wielu przypadkach, jak ktoś mówi o osiem K, że, że to się bardzo mocno rozkręca, no ale natomiast te moje projekty aż tak bardzo obciążające nie są. I w moim przypadku przynajmniej na razie to urządzenie się nie przegrzewa. I ktoś sobie pomyśli, ok, piętnaście tysięcy za małego laptopa, czy tam szesnaście, jak bierzemy większą wersję, yy, z kawałkiem, to jest rzeczywiście bardzo, bardzo dużo. I okej, macie rację, natomiast jeżeli spojrzymy sobie, czy ja spojrzę sobie na laptopy, które ja testowałem, typowo gamingowe, no bo myśląc o konkurencie dla MacBooka Pro, musimy spojrzeć albo na wersję sprzętów właśnie gamingowe, które mają zewnętrzne karty minimum trzydzieści sześćdziesiąt czy trzydzieści siedemdziesiąt, trzydzieści osiemdziesiąt R T X-y, albo musimy spojrzeć na jakieś stacje robocze, tak jak miałem z kartami graficznymi Quadro, jak ThinkPada kiedyś, no to tamte urządzenia nie były tańsze, w sensie to były mniej więcej te same pieniądze, podobne, w zależności oczywiście od konfiguracji. I okej, tam były szybsze matryce, bo na przykład sto czterdziestoczterohercowe, ale ekrany nie były OLEDowe, z tego co pamiętam, przynajmniej w tej konfiguracji.
Z drugiej strony, nawet jeżeli wydajnościowo było to samo, to wentylatory dużo częściej i szybciej się włączały i dodatkowo niestety na Windowsie większość tych maszyn, bo nie wszystkie, jest jeden Razer podobno, który radzi sobie na baterii tak samo dobrze jak pod zasilaniem. Niestety większość urządzeń Windowsowych działa tak, że świetnie działa pod zasilaniem, natomiast jak je odepniemy, to często wydajność spada do trzydziestu procent, biorąc pod uwagę zużycie energii i jakby limitowanie tego przez system. A tutaj na MacBookach, niezależnie czy jesteśmy na baterii, czy pod zasilaniem, ta wydajność jest identyczna cały czas, aż do wydrenowania baterii do zera. No i dodatkowo myślę, że w tej cenie nie mamy gorszych głośników. Myślę, że te mają dużo lepsze od wszystkich sprzętów, które testowałem na Windowsie, czy te porównania, które widziałem z innymi sprzętami. Te wszystkie filmy Wam gdzieś tam podpinam w opisie, to są lepsze. Ekrany myślę, że też nie są gorsze w przypadku nowych MacBooków, klawiatury, touchpady, to wszystko jest tutaj bardzo, bardzo dobre. Bateryjnie również sprzęt się broni. Więc uważam, że naprawdę są fantastyczne maszyny i tym bardziej w takim małym opakowaniu e, umieścić tak dużą moc, gdzie jak chcemy, to jesteśmy podpięci tak jak ja i pracujemy stacjonarnie, a jak trzeba, to bierzemy i zabieramy ten sprzęt ze sobą. Myślę, że yy, nawet jeżeli ten przeskok mój na M jeden nie był taki docelowy, bo jednak brakowało mi tego, żeby pracować na dużym ekranie, a ta różnica nie była aż tak ogromna względem iMac'a i sami dobrze wiecie, mówiłem o tym, że to było dziesięć do trzydziestu procent czasami. Tu, jeżeli mamy trzysta procent skoku, no bo jest trzy razy szybszy ponad sprzęt, no to rzeczywiście warto pomyśleć o tym, żeby zmienić wreszcie komputer. No w dwa tysiące siedemnastym roku, no to już no ponad cztery lata i myślę, że i tak naprawdę z tym iMaciem bardzo, ale to bardzo długo wytrzymałem. Dajcie znać, co myślicie, może macie te sprzęty, chociaż wiem, że są problemy z dostępnością. Oczywiście linki zostawiam Wam w opisie. Dajcie znać, co wy myślicie, ewentualnie jakie wy konfiguracje wybraliście. Naprawdę kawał fajnego sprzętu z tych nowych MacBooków. Uważam, że to jest coś absolutnie rewolucyjnego. Coś, co w moim przypadku przynajmniej zmienia zupełnie postać pracy, tej, którą wykonuję. Natomiast też zwracam uwagę, nie popadajmy w hype, jeżeli nie macie takich zastosowań, że, że musicie robić coś bardzo takiego obciążającego. M jeden w zupełności wystarczą. To będą naprawdę nadal bardzo wydajne i energooszczędne sprzęty, a jeszcze Air bez wentylatorów jest ultra cichą maszyną, która wszystko zrobi w mgnieniu oka. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.